Cześć siemanko, witajcie, z tej strony Patryk. Dziś jest, e, jesteśmy u królików, jest e, dziewiąta czterdzieści pięć. Byłem o ósmej, dałem jeść. E, I tak, no, e, siana już nie ma prawie. Ma jeszcze trochę. Zjadł, widzę. Pokładałem nawet e, na ten, na, no taką, to praktycznie nic nie ma. <clears throat> No. Dziś trochę później jest ten e, cały ten no, filmik. Kurde, co ty narobiłaś tutaj, co? Wczoraj ścielonko było. No. To też, kurde. Sianka nie położyłem, to zjadła jak zawsze. No, teraz zjedz z pośnika, kurde. Ale piękne króliki. No niedługo już będą Będą się, będę już zaczynał je rozma rozmnażać. Się nie mogę doczekać. Eee, nie będę teraz daily robił chyba. Eee, tak. Eee, odcinek pewnie będzie po buraku, dobra. Odcinek będzie pewnie jak przyjedzie coś futerkowe. Zobaczymy. Nie wiem. A może i będę robił te daily, może nie. Zobaczymy. No kurde. Bruno, chodź! Chodź, idziemy. Chodź! Kurde, zajęty. No. E, idziemy jeszcze do tej samicy zobaczyć, bo tej chyba nie pokazywałem. A nie, pokazywałem już. Naścielone, wszystko wczoraj ładnie. No nie, jak zawsze, kurde. Dobra, chodź pogłaskać się, chodź. Chodź. Chodź, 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 ty kurde, ty kurde. Nie gryź. Wojtek lubi bardzo badyle. O, tak on lubi, kurde. O. Kurde. Takie to życie. No, tutaj się nic nie pozmieniało. Odcinek pewnie będzie w czwartek albo w piątek, jak przyjdą mrozy mocne. Zobaczymy, jak się kurde króliki będą zachowywać. Pierwszy ich mróz będzie kurde większy taki. Zdjąłem poidełka. Idę zaraz po poidełka. Zakładam na łeb opaskę i... No i co? Chyba idę po nie. Już. Już powinno rozmrozić. Dobra. No. Już jestem. Panowie. Jestem. Eee, chyba będzie git, nie? Ty królik. No i kurde się odbiło, dobra. Czekajcie. O. Będzie to? Będzie nagrywać się, kurde, lecimy. Zakładamy. O. Eee, dobra, gdzie mam młotek? I jest.
Zakładam sobie kaptur, bo jest zimno. Dupa, spadł mi telefon. Mm. Może teraz nie wyleci. Jak wiecie, pruszy leciutko. Nie wiem, czy będzie się widzieć to i wieje strasznie. No, ja sobie szybko tutaj tylko odsłaniam. O, pięknie. Czekaj, to nie chcę wyjść. O, te worki będą na słomę, na siano. No bo już na zboże nie będą one. Eee, no bo... No bo... Bo nie wiem. Rzeczy, bo są dziurawe. Masz samica. O. Mm. O. Będzie, będzie. Dobra. Lecimy dalej. Czekajcie. Nagrywa się. Teraz Wojtek. Wojtek mam tutaj. Dobra. Wojtek, o ty kurde. Czekajcie trochę. O, tutaj żeby było. Gdzie to jest Wojtka? Wojtka, jak nie Wojtka? Kurde, kogo? Czekajcie. Tylko, tylko, dobra. Jest git. E, teraz trzeba. Szybko. Dobra. Cyk. Cyk. Teraz tutaj. Szybko, szybko. O, cyk, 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 cyk. Dobra, kolejny, ostatni. Dobra. Nie wiem, czy to widzicie. Czekajcie. Mm, nagrywa. Może trochę w dół. Jeszcze. Tako. Nie wiem. Dobra, zobaczę na nagraniu. O, ładnie. Dobra. Teraz. Dobra. Teraz tutaj. O. Hok. Jest git. Czekajcie.
No. Dobra. Teraz bierzemy. To jest, to nie jest jeden. Chodź, ty. Kurde, ty pij, tak się chciało pić wcześniej. Dobra. Cyk. Dobra. Teraz. Cyk. No i po sprawie praktycznie. Kurde, jest zimno. Mogłem rękawiczki wziąć. No, no ale cóż. Takie jest życie. No, głupi. No. Także sypie, wieje i tyle z tego. No i jest zrobione. O nie, kurde, czekaj to. O, żebym zrobił manianę. O, teraz. Kurde. O, dobra. Tak. No dzisiaj wieje, to za zakładam. No i na noc zawsze zakładam. Kurde, takie.